Puppet Buffet. Najlepsza garmażerka w cieście. W mieście. Jedyne takie miejsce, gdzie żarcie sprzedaje żarcie i tylko... Chleb nie musi nic robić.
A to dlaczego?
Bo wszyscy na niego pracują. <laughs> Nara. Pół człowiek, pół bułka zaprasza.
To jesteśmy.
Cześć!
Co dzisiaj robimy?
A dzień dobry, to ja wasz szef, pół człowiek, pół bułka, witam was serdecznie.
No weź, przestań, mniej oficjalnie, no.
Ale co? Dobra. Panowie, mam pomysł.
Aha.
Oho.
Zatrudnimy tu jakiegoś, uwaga, uwaga, człowieka
No.
Ale po co?
O!
i będzie za nas robił.
O!
Dobra?
Ty, to może pisz te, ogłoszenie.
No. O.
<laughs> Pisz, mięsne czwartki, octowe środy, bigosowe
Mięsne? Mięsne, no. Aha.
A
poniedziałki.
No.
co z wtorkiem i piątkiem?
We wtorki i piątki można do pracy przyprowadzać jenoty.
Ale nikt chyba nie ma własnego jenota.
Właśnie dlatego można. No.
Aha, dobra, napisz, że kawa codziennie bez ograniczeń.
No. Będzie do zmielenia. I napiszę jeszcze, że wolne soboty.
Co pół roku?
W niedzielę!
I dopiszę, że praca na dwie zmiany.
A dwa razy dziennie będzie można zmienić muzykę. W radio!
Jeszcze to! Praca w zgranym zespole.
A?
Można przynieść swój instrument, wtedy praca na akord.
Ale na który akord?
Cis.
Dobra, a ja dopiszę, że oferujemy dofinansowanie zajęć we własnym zakresie.
A co z wynagrodzeniem?
No chyba uzależnione od wyników, co?
Ale polskiej reprezentacji.
I możliwość założenia związków zawodowych.
Na głowę!
I do tego mile widziane żółte papiery i uprawnienia na wózki widłowe.
Ej, po co?
No, żeby podnieść sprzedaż.
Języki! Jakieś jeszcze języki!
No, no.
Te no, wiecie, no, te no, ozory!
No. Sorry, mogą być. No.
No to mamy gotowe.
No.
Przepisz 100 razy i idziemy rozwiesić.
Co? No dobra.
To idziemy.
Przepiszę. I idziemy.
To